Naszych map pogodowych i zobaczymy, co będzie czekać nas około godziny 10. A widzimy, że strefa frontu atmosferycznego nasuwać się będzie nad obszary północno-zachodnie. Początkowo o poranku tutaj zwiększy się zachmurzenie i występować będą opady deszczu. W pozostałych miejscach zachmurzenie małe. Temperatura dość przyjemna, 18 stopni na Nizinie Szczecińskiej, w Wielkopolsce 22. Takie wskazania odnotujemy właśnie w Małopolsce czy na Podkarpaciu. W drugiej części dnia strefa z opadami deszczu związana z niżem z nad Danii umiejscowi się w Polsce północnej i tutaj rzeczywiście ta aura będzie nam mniej sprzyjać, bo na tych obszarach również prognozujemy zjawiska burzowe, które występować będą od Kaszub przez Mazury po Podlasie. W trakcie burz intensywniej popada deszcz, a na samym wybrzeżu silniejsze porywy wiatru do 50 km na godzinę. Klin wyżu nasunie się nad obszary południowe, ale także częściowo centralne, więc tutaj pogodnie, słonecznie, bez opadów deszczu. Niewykluczone, że na ziemię łódzką i na Mazowsze nasuną się chmury związane właśnie z tym frontem i tutaj w drugiej części dnia przelotnie pokropi deszcz. Nad południowe obszary napływa cieplejsza masa powietrza, stąd właśnie na południu nawet 26 stopni, nieco łagodniejsza temperatura na północy 20 stopni, najniższe wskazanie na Nizinie Szczecińskiej. Ode mnie o pogodzie na teraz to wszystko. Do zobaczenia niebawem.